Matko Boża Nadziei. Dzisiaj mamy piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No, dwadzieścia cztery. Dzisiaj jest rocznica, jak moja przyjaciółka Elżbieta Canora-Mora do nieba poszła w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Pamiętam, jak mnie zapraszała tam, gdzie działała razem z Marią Anną Taigi. Tyle razy byłam w Rzymie, ta wielka łaska. A tutaj, Matko Boża, zbliża się jedenastego luty. Ty, Matką Bożą Nadziei, jesteś. W dwutysięcznym roku, pamiętasz, jak mi spełniłaś moje życzenie, moje pragnienie serca. A ja Ci nie podziękowałam. Byłam w Lourdes. Podziękowałam Ci i teraz Ci dziękuję nieustannie i wspomagasz nas nieustannie w tym kościele świętego Józefa, gdzie dziesiątego list-, dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku była Niedziela Bożego Miłosierdzia. Był wystawiony obraz Jezu Ufam Tobie wedle wizji Jana Bosko. Matka Boża i Eucharystia, dwa cokoły, które wspierają miłosierdzie. A tego dnia w Rzymie za przyczyną Ojca Pio został cudownie uzdrowiona, a właściwie zmartwychwstała Wanda Mosko, która zmarła dziewiętnastego marca świętego Józefa. A wszystko było dlatego, że obchodziliśmy pierwszy raz tu Niedzielę Bożego Miłosierdzia. Ojciec Pio urodził się dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. dwudziestego piątego maja, dwa lata później, urodził się Bronisław Komorowski, święty kapłan, król Polaków w Gdańsku, zamęczony w straszny sposób sześćdziesięciu sześciu Polaków dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku podczas pogromów w Polsce, w Warszawie, w Krakowie. A wcześniej był Wielki Czwartek. Wielki Czwartek zorganizowany i ostatni Wielki Czwartek. Upamiętnili to ostatnią wieczerzą na lotnisku Wałęsy. Łódź. A następnego dnia, dwudziestego drugiego marca, w Brukseli wybuchły trzy bomby i Donald Tusk, wnuk Józefa Tuska, który urodził się też dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku w Gdańsku, kiedy siostra Łucja urodziła się w Fatimie. Bo jednego dnia rodzi się Dusza, która spełnia wolę Boga. I tego samego dnia rodzi się dusza, która spełnia rolę władcy świata. I taka jest właśnie dusza Donalda Tuska, który bardzo często tu był szkolony w Hamburgu, w mieście Maryi Gwiazdy Morza. Ostatnią wieczerzę poświęcono na lotnisku Wałęsy dwudziestego drugiego marca tysiąc, dwa tysiące szesnastego roku, Łódź. Loża masońska Gwiazda Morza, która również jest w Hamburgu. A ten kościół pilnowany jest przez, należy do inwentarza sekty Lubawicz. Tak, władcy świata panują, ale Matka Boża jest naszą Panią. Szczególnie w tym kościele świętego Józefa. Ty, Józefie, wiesz. I Karmele założone przez naszego, przez nawrócenie naszego Hermana Cohena. Matko Boża Wszechwładna, Matko Boża Nadziei, Matko Boża, stawiaj się za nami. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.